Trening dla leniuszka. To dla mnie. To jest trening dla mnie. Hej, siemanczko, cześć, ja jestem Robert i dzisiaj zrobimy fantastycznie zabawną rzecz. Nie wiem, czy ja gdzieś pisałem w opisie filmików tą informację, nie wiem, czy ja gdzieś dawałem wam o tym znać. Ale ja jestem chłopakiem i dzisiaj zrobimy taką śmieszną rzecz, bo ja jestem chłopakiem, a będziemy czytać Bravo Girl. Jak y, sprawdzałem w Google Tłumacz, girl, Ge- girl znaczy dziewczyna, a nie chłopak, więc to będzie śmieszne. Ja jestem chłopakiem, to jest dla dziewczyn. Zaczynamy fantastyczną zabawę. Fantastyczną zabawę. Jak wiecie, na tym kanale co jakiś czas pojawiają się recenzje książek, filmiki o książkach i dzisiaj zrobimy coś podobnego. To nie będzie książka, ale będzie to gazeta właśnie. I to jest Bravo Girl, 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 Girl. Przepraszam, że ona jest taka pognieciona, ta gazeta. Ten, nie wiem jak to nazwać w ogóle, czy to gazeta, czy... Czy co? Przepraszam, że to jest tak pogniecione, ale często czytam na toalecie. Eee, dobrze. Pierwsze co, to mamy okładkę, prawda? Eee, bardzo taką, e, nawet ładna jest ta okładka. Mamy dziewczynę, bo to jest dla dziewczyn, to łatwo sobie skojarzyć, jak ktoś się tak e, interesuje takimi sprawami. To jest numer ze stycznia, także świeżutki, nowy, e, fantastycznie. Wszystkie rzeczy są aktualne. Dobrze, co, co znajdziemy w tym numerze? Gorące fryzury na zimne dni. Wow. Ja tam, nie wiem jak wy, nie lubię zapachu palących się włosów, także to, był, to było słabe bardzo. Czatuj i flirtuj. czternaście tekstów, którymi zdobędziesz jego, tu jest dużymi literami, jego, jakby to nie działa na dziewczyny, prawda? Tylko na chłopców. Zainteresowanie. Dowiemy się, jak podrywać. Ja nie wiem, czy wiecie, ale ja wiem, jak podrywać, bo zrobiłem nawet osobny filmik o tym. Uroda, idealne brwi krok po kroku. To mi się raczej nie przyda, bo moje brwi <laughs> są idealne już. Co jesteś w stanie zrobić dla przyjaciółki? Nie wiem. Kupić jej tą gazetę, żeby się dowiedziała, nie wiem. Już na samym wstępie mamy śmieszne zdjęcie Miley Cyrus, yy, która zrobiła taką śmieszną minę, taką mniej więcej taką: Zawalcz o marzenia, śnisz o sukcesie, ale brak ci energii lub odwagi, by zrealizować swoje marzenia. Sylwia Przybysz ci pomoże. Dzięki, Sylwia Przybysz. Absolutny hit. Ciemne usta. Chcesz zrobić wrażenie podczas imprezy? Pojaw się na niej z ustami umalowanymi czarną, brązową, bordową albo fioletową szminką yy, lub błyszczykiem. Ja tego nie rozumiem. Jak można malować swoje usty, u, usta na czarno?
W samym środku znajdziemy również y, reklamę Tube News, czyli tak, taki magazyn, gazeta o youtuberach, y, w którym nigdzie się chyba nie pojawiłem. Na szczęście. I mamy tu taki nagłówek, tak imprezują youtuberzy. Jakby, <laughs> jakby normalni ludzie, nie youtuberzy, nie imprezowali w ten sam sposób, bo youtuberzy to nie ludzie. Z kim potańczysz przy Bieberze? No jak, jak przy Bieberze, no to z Bieberem, nie? Komu zdarza się biegać na golasa? Mamy tutaj mnóstwo stron na temat tego, jak wyglądać super, jak podbić każdą imprezę. Nie muszę, nie, nie czytam, prawda, bo ja, ja już wiem takie rzeczy. Tak. Teraz mamy tutaj e, flirty. Flirty, jak poderwać chłopaka, e, jak tu jest napisane na WhatsAppie, nie w prawdziwym życiu. Tak więc mamy troszkę po powrót do jednego z ostatnich filmów, w którym to podrywałem wszystkich was. Tekstami waszymi podrywałem. Teraz zobaczmy, jak poderwać chłopaka, bo tego nie wiem. Idziemy dzisiaj w kilka osób do kina, chodź z nami, na pewno będzie fajnie. To nie jest tak, że możecie to, ten tekst mówić zawsze, bo <laughs> musicie po prostu iść do, iść do kina. Tak więc tu troszkę więcej pracy wymaga ten tekst. Ale z ciebie jajcarz! Skąd ty bierzesz te teksty? Dawno się tak nie uśmiałam, jak wczoraj na matmie. Matematyczne żarty są najzabawniejsze. Z tego wynika. Yy, właśnie przez przypadek trafiłam w miejsce, w którym po raz pierwszy się spotkaliśmy. Chyba musiałam o tobie myśleć. Albo po prostu codziennie musisz chodzić do szkoły. Trening dla leniuszka. To dla mnie. To jest trening dla mnie. Klub fitness i drogie przyrządy do ćwiczeń? Ty tego nie potrzebujesz. Dzięki tym wykonywanym zaraz po przebudzeniu ćwiczeniom, nawet największy leniuszek jeszcze przed śniadaniem zaliczy konkretną dawkę sportu. I wkrótce będzie się, będzie się mogła chwalić świetną formą i figurą. Czytam dalej. Ćwiczenie wykop śpiocha. W sensie takiego śpiocha w, w oku? Trzeba wykopać go y, palcem. To ja robię codziennie to ćwiczenie jednak. Rano ciężko ci wprawić w ruch zaspane ciało. Zacznij dzień od kilku ostrych wykopów. Zacznij... Nie, to już czytałem. Uwaga, nie musisz nawet podnosić się z łóżka. Fantastycznie. Połóż się na plecach. To zaraz, to w końcu wstaliśmy z tego łóżka i mamy się położyć z powrotem. Czy nie musimy wstawać, więc już leżymy, to dlaczego oni każą nam się położyć na plecach? A, bo może leżeliśmy na brzuchu, o tym nie pomyślałem. Ręce ułóż wzdłuż tułowia i rozluźnij ciało. Następnie zegnij nogi w kolanach, unieś je do góry i zacznij nimi machać, na przemian wyrzucając do góry raz jedną, raz drugą stopę. Dzięki. Ćwiczenie wydłuż się. Przydatne dla nie, niejednego chłopaka.
Popracuj nad pupą. Nie, tego nie potrzebuję. Teraz przejdźmy sobie do nowego, innego działu w tej wspaniałej gazecie. Magazyn. Nowy dział. Ciało i dusza. Problemy z chłopakiem, kryzys przyjaźni, brak zrozumienia z rodzicami, a może twój organizm szaleje. Czasem bezstronna rada może wiele pomóc. To jest taki dział, w którym to specjaliści odpowiadają na zapytania dziewcząt. I tutaj mamy odpowiedź psychologa na pytanie Marty, lat piętnaście, którego chłopaka wybrać. To jest bardzo ważne pytanie. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale chyba zakochałam się w dwóch chłopakach. Ja też nie wiem, czy to jest możliwe. Obaj są, są mną zainteresowani. Nie wiem, na którego się zdecydować, jak wybrać tego właściwego. Marto, współczuję ci trudnego wyboru. To jest odpowiedź psychologa. Współczuję ci trudnego wyboru. Cholernie trudny wybór, naprawdę. Zazdroszczę powodzenia u chłopaków. No, czyli psychologiem jest kobieta. Albo w sumie mężczyzna. No właśnie. Zanim podejmiesz decyzję, którego kandydata wybrać, skup się na samej sobie i swoich potrzebach. Jednym słowem, trzeba być egoistą, prawda? Zadaj sobie pytania o to, jaki powinien być twój wymarzony chłopak, jak miałby się zachowywać w określonych sytuacjach i jak się do ciebie zwracać. No tak. To jest bardzo ważne, czy chłopak nazywa cię Asia, czy Aśka. Dla ułatwienia możesz sobie zapisać odpowiedzi na te wszystkie pytania na kartce. Bardzo dobra rada, prawda? Możesz na kartce. A pamiętaj, tylko na kartce. Możesz sobie zapisać na kartce. Pamiętaj, a Marta. Spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Mamy też plakat blow... Mamy też plakat Blowka. Powieszę go sobie nad łóżkiem. Będzie się do mnie uśmiechał i przekazywał dobrą energię. Dzięki, Blowek. Dzięki. Kolejny dział w tej gazecie, w tym, w tym magazynie. Kolejny dział. Mamy tutaj w ty, na tej stronie niesamowite opowieści od dziewcząt, które porywają mnie i osobiście wciąż czekam na ekranizację filmową. Zobaczmy. Stanik na pokaz. Stanik na pokaz. Mnie zachęcił ten tytuł. Razem z moją przyjaciółką Anią wybrałyśmy się kupić sobie bieliznę. Weszłam do przymierzalni chwilę po Ani. Sprawdziłam, spod której zasłonki wystają jej buty i zajęłam kabinę obok. Czerwony sta... Czerwony stanik, który wybrałam, leżał idealnie. Możesz mi wysłać zdjęcia. To ja ocenię. Koniecznie chciałam się w nim pokazać kumpeli, więc szybko przemknęłam się do kabiny obok i wparowałam do niej, mówiąc: patrz, wyglądam jak modelka Victoria's Secret. Niestety okazało się, że w kabinie obok była nie Ania, tylko jakaś obca kobieta, która miała takie same jak ona buty.
Ale wpadka. To by było na tyle w tym filmie. Niesamowicie się bawiłem, czytając te rzeczy i chcia- chciałbym zaznaczyć, że nie miał ten filmik na celu obrażania nikogo oraz śmiania się z osób, które czytają to, bo ja rozumiem, to jest po prostu przeznaczone dla dziewczyn, które są młode. Ja, ja, ja raz nie jestem już taki młody jak te dziewczyny, dwa, nie jestem dziewczyną. Może te dwa czynniki sprawiają, że mam taki odbiór, ale jednak... Wow. Jeżeli podobał wam się ten filmik i chcielibyście więcej tego typu rzeczy, no ja zapraszam. Ja, możecie subskrybować ten kanał. E, No, jeżeli nie wiecie jeszcze, czy chcecie subskrybować, możecie napisać sobie na kartce odpowiedzi na te pytanie, żeby się zdecydować łatwiej. Nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę i pokazaniu tego e, swoim znajomym, jeżeli się wam podobało. Trzymajcie się i pamiętajcie, każdy ma zady i walety. Jak przy Bieberze, no to z Bieberem, nie?